Witaj, podróżniku czasu i legend. Dziś zagłębimy się w historię, która rozbrzmiewa w mroźnych lasach Europy Wschodniej, gdzie zima trwa długo, a śmierć zdaje się unosić nad ziemią. Czy słyszałeś o Marzannie, bogini śmierci, której imię szeptano ze strachem i szacunkiem? A może o rytuale, który przerażał całe wsie, wyznaczając przejście między porami roku oraz cykl życia i śmierci? Przygotuj się na fascynującą podróż pełną symboliki, tajemnicy i starożytnych tradycji. Jeśli lubisz mity, które łączą to, co święte, z tym, co przerażające, ta opowieść jest właśnie dla ciebie. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, nie przegap okazji, by śledzić więcej historii takich jak ta. Kliknij przycisk subskrypcji i dołącz do nas w tej podróży przez mity, które ukształtowały cywilizację. Teraz przejdźmy do 5 tematów, które poprowadzą naszą opowieść. Narodziny Marzanny, uosobienie zimy i śmierci. Były czasy, gdy świat dopiero stawiał pierwsze kroki w istnieniu. Pradawni bogowie, potężni i tajemniczy, kształtowali rzeczywistość swoją wolą, a wśród nich było boskie małżeństwo, które panowało nad cyklami natury. Pan Słońca, przynoszący światło i ciepło, oraz Pani Ziemi, która nosiła życie w swoim żyznym łonie, ale jak w każdej mitologii, równowaga między światłem a ciemnością, życiem a śmiercią była konieczna. I tak na świat przyszła Marzanna, bogini śmierci. Mówi się, że Marzanna narodziła się w lodowatych głębinach podziemnego świata, w królestwie cichym i ponurym, gdzie dusze zmarłych błąkały się w poszukiwaniu odpoczynku. Jej narodziny nie były świętowane światłem i radością, jak u innych bogów. Nie, Marzanna pojawiła się wraz z zimnym, przeciągłym jękiem, jak wiatr szalejący wśród drzew w samym sercu zimy. Była uosobieniem wszystkiego, czego ludzie się bali: końca, rozkładu, wiecznej ciszy. Już od chwili, gdy otworzyła oczy, otaczała ją aura tajemnicy i mocy. Jej włosy były jak świeży śnieg, tak białe, że niemal oślepiające, a jej oczy odbijały nieskończoną pustkę nocnego nieba. Nosiła ciemne szaty utkane z cieni podziemia, a w dłoniach dzierżyła lodowatą kosę, zdolną nie tylko do odbierania życia, ale także do gaszenia nadziei. Jednak Marzanna nie była wyłącznie personifikacją śmierci. Była również strażniczką zimy, pory roku, która przynosiła sen ziemi. Podczas gdy jej matka, pani ziemi, dbała o wiosnę i lato, Marzanna rządziła mroźnymi miesiącami, gdy pola pozostawały jałowe, rzeki skuwał lód, a zwierzęta skrywały się w swoich legowiskach. Był to czas odpoczynku, refleksji, ale także strachu, ponieważ śmierć zawsze krążyła wokół. Pierwsi ludzie, którzy usłyszeli o Marzannie, bali się jej głęboko. Wierzyli, że przemierza lasy w najdłuższe noce roku, szukając tych, którzy naruszyli naturalny porządek świata. Jej dotyk był lodowaty jak śmierć, a mówiono, że kto spojrzy jej w oczy, nigdy nie zapomni ich przenikającego spojrzenia.
Jednak mimo swojego budzącego grozę wyglądu, Marzanna nie była zła. Pełniła kluczową rolę w wielkim cyklu życia. Bez śmierci nie byłoby odrodzenia, bez zimy wiosna nie wydawałaby się tak słodka. Była strażniczką równowagi, tą, która pilnowała, by życie nie wymknęło się spod kontroli. I tak Marzanna rosła, stając się jedną z najpotężniejszych i najbardziej szanowanych bogiń słowiańskiego panteonu. Jej imię było wypowiadane z lękiem i czcią, a jej władza nad zimą i śmiercią była absolutna. Ale jak zobaczymy dalej, nawet bogini taka jak Marzanna nie mogła uciec przed przeznaczeniem, które wyznaczyli jej bogowie. To dopiero początek opowieści o Marzannie. W kolejnych częściach przyjrzymy się rytuałowi ku jej czci, jej gniewowi, gdy była znieważana, oraz dziedzictwu, które pozostawiła dla przyszłych pokoleń. Pozostań z nami, bo ta podróż dopiero się zaczyna. Rytuał Marzanny. Spalenie i utopienie bogini. Wyobraź sobie małą wioskę zagubioną pośród rozległych lasów Europy Wschodniej. Zima była długa i surowa. Śnieg pokrywał dachy domów, a lód unieruchomił rzeki w swoim cichym uścisku. Mieszkańcy, wyczerpani mrozem i ciemnością, z niecierpliwością wyczekiwali nadejścia wiosny. Ale by upewnić się, że czas odrodzenia w końcu nadejdzie, musieli przeprowadzić starożytny i potężny rytuał. Rytuał Marzanny, bogini śmierci. Nie była to jedynie uroczystość, to była konieczność. Dawni Słowianie wierzyli, że jeśli Marzanna nie zostanie odpowiednio uczczona i wypędzona, zima pozostanie na ziemi, przynosząc głód, choroby i rozpacz. Dlatego podczas równonocy wiosennej, gdy dzień i noc były równe, cała wieś zbierała się na wydarzenie, w którym mieszały się strach, nadzieja i głęboki szacunek dla cykli natury. Rytuał rozpoczynał się od stworzenia kukły Marzanny. Wieśniacy używali słomy, starych szmat i suchych gałęzi, by uformować postać bogini. Tworzyli ją starannie, jakby rzeźbili dzieło sztuki. Ubierali kukłę w stare, często białe ubrania symbolizujące śnieg i ozdabiali ją wysuszonymi kwiatami oraz gałązkami drzew. Jej twarz, choć prosta, miała ponury wyraz, jakby sama Marzanna patrzyła na świat przez tę kruchą figurę. To był dopiero początek rytuału, który miał zakończyć się ostatecznym pożegnaniem bogini śmierci. Ale czy na pewno odchodziła na zawsze? Czy wiosna mogła nadejść, jeśli Marzanna nie została właściwie uhonorowana? O tym opowiemy w kolejnym rozdziale. Czy podobała Ci się ta opowieść o Marzannie? Jeśli tak, nie zapomnij zasubskrybować kanału, by śledzić dalszy ciąg tej fascynującej historii. Rytuał Marzanny, spalenie i utopienie bogini. Gdy kukła była gotowa, cała wieś zbierała się w procesji. Mężczyźni, kobiety i dzieci nieśli płonące pochodnie, a powietrze wypełniały starożytne pieśni śpiewane w języku, który niewielu już w pełni rozumiało.
Szli w stronę najbliższej rzeki, uderzając w bębny i potrząsając grzechotkami, tworząc dźwięk, który odbijał się echem w mroźnych lasach. Wydawało się, jakby przywoływali uwagę bogów, ogłaszając, że nadszedł czas Marzanny. Gdy docierali na brzeg rzeki, atmosfera gęstniała. Kukła była podnoszona wysoko przed wszystkimi, a śpiewy stawały się coraz głośniejsze i bardziej intensywne. Następnie w uroczystym geście kukła była podpalana. Płomienie pochłaniały słomę i skrawki materiału, tworząc ognisko, które oświetlało twarze zgromadzonych. Na ich obliczach malowały się ulga i strach jednocześnie. Ogień symbolizował zniszczenie zimy, oczyszczenie ziemi i wypędzenie Marzanny, ale rytuał na tym się nie kończył. Wciąż płonącą kukłę unoszono i z impetem wrzucano do lodowatej wody rzeki. Starcie ognia i wody wydawało syk, przypominający ostatnie westchnienie bogini. Kukła powoli tonęła, zabierając ze sobą ostatnie ślady zimy. Mieszkańcy w milczeniu obserwowali, modląc się, by Marzanna przyjęła ofiarę i pozwoliła wiośnie rozkwitnąć. Nie zawsze jednak rytuał przebiegał zgodnie z planem. Czasami kukła nie spalała się do końca, albo rzeka wyrzucała ją z powrotem na brzeg, jakby Marzanna odrzucała dar. Kiedy tak się działo, strach ogarniał całą wieś. Był to znak, że bogini jest niezadowolona i że zima może trwać dalej. W takich przypadkach odprawiano dodatkowe rytuały, składano nowe ofiary i odmawiano modlitwy, by przebłagać Marzannę. Rytuał ten, choć budzący grozę, był nieodzowną częścią życia dawnych społeczności. Nie tylko wyznaczał zmianę pór roku, ale także podkreślał głęboką więź między ludźmi a cyklami natury. Marzanna, choć budziła lęk, była szanowana jako siła konieczna. Przypomnienie, że śmierć i zima są równie ważne jak życie i wiosna. I tak, drogi widzu, rytuał Marzanny stał się tradycją przekazywaną z pokolenia na pokolenie. W kolejnych częściach przyjrzymy się, co działo się, gdy rytuał zawodził oraz jak dwoistość Marzanny wpłynęła na kulturę i wierzenia jej ludu. Pozostań z nami, bo historia jeszcze się nie kończy. Gniew Marzanny. Kiedy rytuał zawodził, nie zawsze rytuał Marzanny przebiegał zgodnie z planem. Mimo że mieszkańcy wsi dokładali wszelkich starań, by oddać bogini cześć, zdarzały się momenty, gdy coś szło nie tak. Czasami kukła nie płonęła do końca lub płomienie gasły przed dotarciem do rzeki. Innym razem woda odrzucała ofiarę, wyrzucając kukłę z powrotem na brzeg, nietkniętą, jakby drwiącą z wysiłków ludzi. W takich chwilach nad wioską zapadała złowroga cisza, a serca mieszkańców wypełniały się przerażeniem. Był to nieomylny znak. Marzanna była rozgniewana. Gniew Marzanny nie był czymś, co można było zlekceważyć. Dawni Słowianie wierzyli, że jeśli rytuał zawiedzie, bogini odbierze to jako zniewagę. A jeśli nie zostanie przebłagana, zima nie ustąpi, przynosząc ze sobą straszliwe konsekwencje. Plony nie dojrzeją, zwierzęta będą umierać z głodu i zimna, a choroby rozprzestrzenią się po domostwach, pochłaniając życie mieszkańców bez litości.
W jednej z legend opowiada się o odległej wiosce, która przeprowadziła rytuał w pośpiechu, bez należytej czci. Kukła była byle jak sklecona, a pieśni odśpiewano bez pasji. Kiedy wrzucili Marzannę do rzeki, nie zatonęła, zamiast tego unosiła się na powierzchni, jakby drwiąc z ich ofiary. Tej samej nocy rozpętała się burza śnieżna, jakiej nigdy wcześniej nie widziano. Wiatr zawodził niczym wilki, a śnieg zasypał całą wieś, grzebiąc domy i odcinając drogi. Przerażeni mieszkańcy zgromadzili się w centrum wioski, gdzie ich przywódca duchowy próbował przywrócić spokój. Wyjaśnił, że Marzanna domaga się większej ofiary, dowodu, że ludzie nadal ją szanują. Postanowiono przeprowadzić nowy rytuał, tym razem z pełną czcią. Kukła została wykonana z lepszych materiałów, a mieszkańcy przywdziali swoje najlepsze ubrania, jakby przygotowywali się na spotkanie ze śmiercią. Tym razem pieśni śpiewano z oddaniem, a ofiary obejmowały chleb, miód, a nawet cenne przedmioty, takie jak biżuteria i narzędzia. Kiedy kukła została spalona i wrzucona do rzeki, wszyscy wstrzymali oddech. Tym razem Marzanna przyjęła ofiarę. Kukła spłonęła doszczętnie, a rzeka pochłonęła jej resztki. Burza natychmiast ustała, a niebo się przejaśniło. Mieszkańcy odetchnęli z ulgą, dziękując bogini za łaskę i przysięgając, że nigdy więcej nie zlekceważą jej mocy. Ta historia, jak wiele innych, służyła jako przestroga dla przyszłych pokoleń. Marzanna nie była boginią, którą można było ignorować lub lekceważyć. Była siłą natury, równie nieprzewidywalną, co nieuniknioną. Jej moc budziła strach, ale i szacunek, bo dawni ludzie rozumieli, że bez śmierci nie ma życia. I tak gniew Marzanny stał się nieodłącznym elementem jej mitologii, przypominając o świętej równowadze między życiem i śmiercią, zimą i wiosną. W kolejnych częściach zgłębimy, jak ta dwoistość wpłynęła na kulturę i wierzenia jej ludu oraz jak dziedzictwo Marzanny przetrwało do dziś. Pozostań z nami, bo historia wciąż trwa. Czy wierzysz, że natura zawsze dba o swoją równowagę? Jeśli podobała Ci się ta opowieść, zasubskrybuj kanał, by śledzić kolejne mity i legendy, które przeniosą Cię w świat dawnych wierzeń. Marzanna i jej dwoistość. Życie i śmierć jako część równowagi. Marzanna była więc czymś więcej niż tylko boginią śmierci. Była nieustannym przypomnieniem, że życie i śmierć to dwie strony tej samej monety. Obie równie istotne dla równowagi świata. W kolejnych częściach przyjrzymy się, jak ta dwoistość wpłynęła na kulturę i wierzenia jej ludu oraz jak dziedzictwo Marzanny przetrwało do dziś. Pozostań z nami, bo historia jeszcze się nie kończy. Dziedzictwo Marzanny. Od dawnych mitów po współczesność czas minął. Imperia upadły, pojawiły się nowe wierzenia, a wiele dawnych tradycji zostało zapomnianych. Jednak Marzanna, bogini śmierci i zimy, nigdy całkowicie nie zniknęła. Jej dziedzictwo przetrwało, dostosowując się do zmian świata i znajdując nowe znaczenie we współczesnych kulturach. Dziś nie jest już postrzegana jako budząca grozę bogini, lecz jej obecność wciąż jest odczuwalna, zwłaszcza w Europie Wschodniej, gdzie jej opowieści i rytuały nadal są kultywowane.
W krajach takich jak Polska, Słowacja i Czechy rytuał topienia Marzanny nadal jest praktykowany, choć obecnie bardziej jako tradycja kulturowa niż akt religijny. Pierwszego dnia wiosny dzieci i dorośli gromadzą się, aby stworzyć kukły ze słomy i szmat, ubierając je w stare ubrania i ozdabiając suchymi kwiatami. Następnie postać ta jest niesiona w uroczystej procesji nad rzekę, gdzie zostaje spalona i wrzucona do wody. Ten rytuał, znany w Polsce jako topienie Marzanny, odbywa się w atmosferze śpiewów i tańców, często z udziałem folklorystycznych elementów, takich jak maski i tradycyjne stroje. Dla wielu ludzi jest to dziś jedynie wesoła wiosenna zabawa, ale są tacy, którzy nadal odczuwają głębszy związek z pierwotnym znaczeniem tego rytuału. Dla nich Marzanna to nie tylko postać z mitologii, ale symbol trwałości dawnych tradycji i ludzkiej więzi z cyklami natury. Marzanna w sztuce, literaturze i muzyce. Dziedzictwo Marzanny można znaleźć nie tylko w rytuałach, ale także w sztuce, literaturze i muzyce. Współcześni artyści inspirują się jej dwoistością, tworząc dzieła eksplorujące tematy życia i śmierci, zimy i wiosny, rozkładu i odrodzenia. W literaturze pojawia się jako tajemnicza i potężna postać, często uosabiająca nieuchronność śmierci i konieczność akceptacji naturalnego cyklu życia. W muzyce kompozytorzy i zespoły folkowe wplatają w swoje utwory elementy mitologii Marzanny, tworząc most między przeszłością a teraźniejszością. Pieśni te, często śpiewane w dawnych dialektach, przenoszą słuchaczy do czasów, gdy bogowie chodzili po ziemi, a świat był pełen magii i tajemnicy. Marzanna jako symbol przetrwania i cykliczności, jednak dziedzictwo Marzanny wykracza poza tradycję i sztukę. Stała się także symbolem siły i odporności. W świecie coraz bardziej zdominowanym przez technologię i urbanizację opowieści o Marzannie przypominają nam o znaczeniu szacunku dla natury i cyklów, które rządzą życiem. Uczy nas, że śmierć nie jest końcem, lecz częścią nieustannego procesu przemiany i odnowy. I tak Marzanna, bogini śmierci i zimy, nadal żyje, nie tylko w mitach i rytuałach, ale także w sercach tych, którzy rozumieją znaczenie pielęgnowania przeszłości, patrząc jednocześnie w przyszłość. Jej legenda jest dowodem na to, że dawne opowieści nadal mają wiele do przekazania, a bogowie minionych epok nigdy tak naprawdę nas nie opuścili. Czy podobała Ci się ta opowieść o Marzannie? Jeśli tak, zasubskrybuj kanał, aby śledzić kolejne fascynujące historie mitologiczne. Zostaw polubienie i podziel się tą opowieścią z innymi miłośnikami mitów. Do zobaczenia w następnej przygodzie.